Siemanko, siemanko, słuchajcie, jestem tutaj z osobami, które odbyły ze mną jakąś podróż i zaraz dowiecie się, kto i gdzie ze mną był w ciągu ostatnich dwóch lat. Ada, powiedz mi, w jakich krajach ze mną byłaś w ciągu ostatnich dwóch lat?
Byłam z Tobą w Dominikanie, w Dubaju, we Włoszech i na Malcie.
Czarek, powiedz mi tutaj, w jakich krajach ze mną byłeś w ciągu ostatnich dwóch lat?
Na pewno Dubaj, Cypr, Malta, Dominikana. Myślę, że jeszcze w jakieś kraje, bo też nie do końca pamiętam, zwiedziliśmy łącznie 50 krajów, odkąd wystartowaliśmy w tym biznesie przez ostatnie 4 lata. E, masa oczywiście też zakątków Polski, no i myślę, że to jest dopiero początek, ponieważ już za miesiąc lecimy znowu do Dubaju.
Hej Ania, a ty gdzie ze mną byłaś?
Uuu, trochę się nazbierało. Dubaj, Malta, Cypr.
A ty Klaudia, gdzie ze mną byłaś?
E, Hej, ja byłam z Magdą na Cyprze i na Malcie.
Cześć Werka, a ty gdzie ze mną byłaś?
Cześć, to Weronika i byłam z Magdą w Dubaju i na Malcie.
Cześć Kasiu, a ty gdzie ze mną byłaś?
Byliśmy razem na Malcie.
Wiktoria i Michał?
Malta.
Cześć Ola, gdzie ze mną byłaś w ciągu ostatnich dwóch lat?
Yy, Dubaj, Polska na pewno, e, Malta i Włochy.